Inflacja w maju wyniosła dwa i pół procent, była więc nieco wyższa niż w kwietniu liczona rok do roku, a jednak jest to dobra wiadomość. Dlaczego? O tym będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Po pierwsze, konsensus analityków był na poziomie dwa przecinek dziewięć, czyli dwa przecinek dziewięć, a zrealizowana dwa przecinek pięć. Jest to duża różnica. Dlaczego? Skąd się wzięła?
Tak, dane o inflacji za maj to kolejne dane w ciągu ostatnich miesięcy, które pokazują, że ta ścieżka inflacyjna wygląda nieźle, wygląda lepiej niż można było oczekiwać. Um, I okej, jakby można powiedzieć, że no pięć miesięcy z rzędu spadają ceny energii, więc to są takie czynniki, które jakby pomagają z zewnątrz trochę. Także w maju mieliśmy zaraportowany przez G U S spadek cen paliw, co prawda minimalny, ale jednak nie do końca, przynajmniej ja to widzę na stacjach, ale um, no to też trochę pomogło. Tym niemniej um, możemy też zobaczyć, że na razie e, są sygnały, że od strony popytowej e, trochę e, widzimy takiego hamulca dla możliwości podnoszenia cen przez firmy. No bo jesteśmy w sytuacji, kiedy od strony kosztowej niekoniecznie firmy są um, jakby w momencie, gdzie nie chciałyby tych podnosić w pewnym sensie. Tak, co prawda, no, jeśli popatrzymy sobie na P P I, no to on cały czas wygląda bardzo korzystnie z punktu widzenia firm, ale on nie oddaje wszystkiego, tak, bo mamy ceny, ceny siły roboczej, która bardzo wzrosła ze względu na minimalne wynagrodzenie. No i mamy taki mechanizm, gdzie uruchomiony przez COVID, gdzie jakby jedne firmy podnoszą ceny, więc jakby te ceny rosną dla innych firm, tak? I jakby ten kołowrotek um, oczekiwań inflacyjnych się nakręca. No i te, więc jakby wydaje mi się, że kiedy popatrzymy właśnie na te ceny żywności, przypomnę, w kwietniu wrócił pięcioprocentowy V A T na żywność i w kwietniu te ceny żywności wzrosły troszkę ponad dwa procent.
A teraz dynamika osłabła wzrostu cen żywności.
Znaczy w zasadzie on, ona w ogóle wyparowała, więc jakby często jest tak, że przy takich um, właśnie podwyżkach, um, które firmy muszą przełożyć na konsumenta, że wiadomo, że ten, to przełożenie jest największe od razu, ale gdzieś jest też jakiś tam ogon, tak, gdzie okej, jakby nie wszystko od razu, część firm z jakimś opóźnieniem podnosi ceny, żeby trochę testować reakcję konsumenta. Więc w momencie, gdy nie mamy w ogóle tego zauważalnego w maju, to jakby jest jakimś świadectwem no nie do końca silnego popytu konsumpcyjnego w gospodarce, tak? I I to pomimo właśnie jakby tych podwyżek płac minimalnych i ogólnie wysokiej dynamiki płac w gospodarce. To jest jakimś tam znakiem zapytania, dlaczego pomimo tego, że właśnie ten dochód rozporządzalny rośnie mocno, szczególnie realnie, no bo inflacja spadła, wynagrodzenia są dalej wysokie, minimalne wynagrodzenie wzrosło, więc no jakby ludzie powinni czuć, że mają więcej pieniędzy w ręku, ale jednak ich jakoś bardzo agresywnie nie wydają. Może trochę odbudowują to, co wcześniej gdzieś tam im ta inflacja zżarła, prawda? Więc no to pokazuje, te dane pokazują kilka miesięcy z rzędu, i to nie jest tylko kwiecień, że jakby taki pęd inflacyjny trochę wyhamował. Wiadomo, że to nie jest tak, też od razu to podkreślmy, że ta inflacja już zostanie w celu, no bo jest dwa i pół procent idealnie, można powiedzieć, tak?
Idealnie.
Dzisiaj może prezes N B P wyjść i powiedzieć, że zrobiliśmy to, tak? Mamy inflację w celu. No ale to nie do końca o to chodzi, tak? W sensie jakby z punktu widzenia banku centralnego bank powinien patrzeć, ok, to co jest dzisiaj, ale też na przykład dwa lata do przodu, trzy lata do przodu, czy jakby przy naszej y, najlepszej ocenie ta inflacja zostanie w tym celu albo blisko tego celu, tak? A wiemy, że tak nie będzie, bo tak jest.
Wzrost cen energii przed nami.
Przed nami wzrost cen energii dla gospodarstw domowych w lipcu. No i ta inflacja z tego tytułu trochę wzrośnie, także ze względu na bazę statystyczną, tak? Więc no, kolejne miesiące do pierwszego kwartału przyszłego roku to będzie wzrost cen inflacji, wzrost inflacji, wzrost cen szybszy, czyli wzrost inflacji. No tym niemniej, tak jak powiedziałem, to, to było wiadomo, tak, że ta ścieżka się podniesie, ale ona mimo wszystko się podniesie z niższych poziomów, o tak można powiedzieć, więc nagle jesteśmy w sytuacji, gdzie o ile rok temu we wrześniu mogliśmy szeroko otwierać oczy um, wobec decyzji Rady o obniżce stóp o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych, trudno zrozumiałej wtedy, tak teraz coraz więcej będzie głosów, że taka jasna, mocna deklaracja Rady, że my nie obniżamy stóp przynajmniej do końca roku, zaczyna um, no, być coraz trudniejsza do uzasadnienia.
To może dojść do tego, że jednak będzie jedna obniżka w tym roku?
Hmm, znaczy myślę, że to jest dość mało realne, dlatego że um, większość w Radzie jednak nadaje taki bardzo konsekwentny ton, że tej obniżki nie będzie, więc jakby no trochę jakby sami by sobie zaprzeczyli. No, jakby mamy, mamy coś takiego jak efekt podtrzymania, gdzie no jeśli okopiemy się na jakimś stanowisku, to, to ciężko jest się z niego wycofać, tak? I jakby gdybyśmy słyszeli dzisiaj z Rady, um, szczególnie z ust prezesa Glapińskiego, który prezent, reprezentuje tą większość w Radzie, że jesteśmy otwarci na to, co nam pokażą dane i zdecydujemy, to wtedy powiedziałbym, że te szanse na obniżkę stóp mocno rosną, bo te dane zaczynają dawać argumenty, może nie do jakichś radykalnych obniżek, tak, bo ta, tak jak powiedzieliśmy, ta inflacja wzrośnie, no jest dużo, dużo czynników niepewności, ale przy mocnym złotym, przy E B C, który za chwilę zacznie obniżać stopy procentowe, um, no i przy tym właśnie przy tej bardziej korzystnej ścieżce inflacji przede wszystkim, ale też przy pewnych oznakach słabości z polskiej gospodarki, jak ostatni indeks P M I zaledwie na poziomie czterdziestu pięciu punktów, czyli
No to już kolejny dwudziesty, dwudziesty odczyt poniżej pięćdziesięciu punktów.
no to jakby, który z kolei to jest jedno, ale właśnie to, że w Europie Zachodniej na przykład widzimy, że te P M I od ostatnio odbiły, a u nas jest spadek, tak? I jakby to jest jakiś sygnał alarmowy. Mm, więc lista argumentów za tym, żeby można było zacząć myśleć o obniżce. Nie mówię, żeby już teraz te stopy obniżać, ale żeby zacząć komunikować taką obniżkę rośnie, więc gdyby Rada miała takie nastawienie, czekamy na dane i decydujemy, tak jak to robi Fed dzisiaj, tak, który jakby mówi, że no, jakby nie chcemy się deklarować, będziemy patrzeć na inflację, będziemy patrzeć na stopę bezrobocia i zadziałamy odpowiednio, to powiedziałbym, że tak, że jakby rosną szanse na obniżkę w tym roku, ale ponieważ słyszymy bardzo jasno, że tej obniżki nie będzie, no to wydaje mi się, że też z takiego psychologicznego punktu widzenia ciężko by, będzie teraz prezesowi i właśnie większości w Radzie zmienić zdanie i jakby wyjść i powiedzieć, nie, jednak obniżymy, tak? No bo musieliby znaleźć dobry argument, dlaczego miesiąc temu mówiliśmy, że na pewno nie, a teraz jednak to robimy, więc y, musiałoby się, wydaje mi się, dużo zmienić, um, czy w gospodarce, czy na globalnych rynkach, żeby do tego doszło.
Czyli jaki jest dla Ciebie teraz bazowy scenariusz? Obniżka w przyszłym roku i nie wcześniej niż w czerwcu?
Znaczy nie wiem, czy nie wcześniej niż w czerwcu. Mój, mój bazowy scenariusz jest taki, że w tym roku Rada stóp nie obniża i w pewnym momencie przyszłego roku zacznie te obniżki um, jednak wprowadzać, bo globalna gospodarka, w tym europejska, zacznie odczuwać opóźniony wpływ um, no, dłuższego okresu wysokich stóp procentowych.
Wydaje się, że to jednak nastąpi, tak jakby mówię, wydaje się, bo ten cykl koniunkturalny, który mamy, zaburzony niesamowicie kowidem i gigantyczną pomocą ze strony państwa, um, no bardzo został zaburzony, więc, więc też teraz ciężko mówić o takim typowym cyklu koniunkturalnym, ale jednak um, no byłoby to trochę dziwne, gdyby po kilkunastu latach w strefie euro na przykład zerowych lub ujemnych stóp procentowych, te stopy, które mamy obecnie na poziomie cztery dla stopy depozytowej, to jest taka stopa, myślę, która jest najbardziej reprezentatywna. Nawet jeśli te obniżki, kilka tych obniżek E B C wprowadzi, no to nadal to będzie, to będą okolice trzech procent, czyli nadal jakby w ciągu, w kontekście ostatnich kilkunastu lat dość wysokie stopy procentowe, tak? No i jakby byłoby dziwne, gdyby to nie wyhamowało aktywności gospodarczej, ale mówię gdyby, bo mm, czy byłoby, bo ostatnie dane ze strefy euro wręcz pokazały poprawę, więc jakby jest tutaj dużo też zaskoczeń i też trzeba, myślę, z taką pewną pokorą podchodzić do tego, jak oceniamy sytuację gospodarczą.
Mamy obniżkę stóp procentowych w wykonaniu E B C, R P P nie zmienia stóp procentowych w kolejnych miesiącach, to powinno mieć wpływ na złotego.
Znaczy to już złotemu pomogło, tak? Jakby proszę pamiętać o tym, że to nie jest tak, że rynek się do, te, do tej rzeczywistości obudzi, nie wiem, dopiero kiedy E B C obni- zacznie obniżać stopy, tak jakby rynek sobie zdaje sprawę z tego, jaka jest narracja i już to wycenia, więc złoty już jest mocny właśnie między innymi z tego powodu. Więc to, że teraz to się stanie, to nie znaczy, że złoty się jeszcze umocni. Tak może tak być oczywiście, ale um, no jakby t-, sam ten fakt, że Rada już nie obniży stóp w tym roku, a E B C obniży, to jakby rynek to już wie, tak to już jest w tym kursie, który mamy dzisiaj. No ale to też sprawia, że złoty jest mocny i że e, właśnie ta aktywność biznesowa w polskiej gospodarce może być z tego powodu um, słabsza. Gdyby właśnie Rada się ugięła i obniżyła stopy procentowe, to wtedy złoty mógłby z tego powodu trochę stracić, no bo ten czynnik, który dzisiaj jest wyceniony, przestałby obowiązywać.
O inflacji w Polsce i perspektywach obniżek stóp procentowych rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą X T B. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.